Ja jak każdy sportowiec oczywiście w pewnym momencie skończyłem karierę. Po skończeniu kariery no jest taki moment, gdzie musisz zająć się czymś innym, znaleźć swoje miejsce w życiu. No i automatycznie no, gdzieś ten sport schodzi na drugi plan. Jako zawodnik w ciągu roku przejeżdżałem prawie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, czyli byłem jak taka rozpędzona lokomotywa, która co byś nie zjadł, co byś nie zrobił, to wszystko się spaliło. No i, i miałeś swoją wagę i dobrze się czułeś. Natomiast no, w momencie, kiedy przestajesz tak dużo jeździć na rowerze, tak dużo spalać, a mniej więcej mi tak podobnie się odżywa, odżywiasz, automatycznie nabierasz na wadze. No i ja tak zawsze mówię, że do pięćdziesiątki to jest jakby taka gwarancja na życie, że jest to zdrowie w jakiś sposób. Tam po pięćdziesiątce przychodzą różne choroby, takie jak, nie wiem, ciśnienie, cukrzyca, mi akurat przyplątała się taka choroba Meniera, również zaczęły mi się problemy z sercem, migotanie przedsionków. I to wszystko zmieniłem, proszę sobie wyobrazić, poprzez zmianę diety. Od sześciu lat jestem weganinem, odżywiam się tylko właśnie warzywa, owoce, no i oczywiście te suplementy, które są potrzebne, tak jak witamina B dwanaście i tak dalej, te, które, które no podczas wysiłku, bo po, z powrotem wsiadłem na rower, jeżdżę dużo kilometrów na rowerze, no zmieniło to moje życie, naprawdę zmiana diety zmieniła moje życie i e, no, myślę, każdemu by, polecałbym, żeby skorygował swoją dietę, bo w pewnym momencie trzeba zobaczyć, żeby jeść te rzeczy, które są potrzebne do organizmu, a nie jeść rzeczy niepotrzebnych.